Witam. Ostatnio można zaobserwować, iż HTC nadaje swoim produktom wzniosłe nazwy, które mają podnieść atrakcyjność danych produktów w oczach klientów. Był już bohater, czas na legendę. Pozostaje oczywiście pytanie, czy HTC Legend jest wystarczająco niezwykły, aby stać się prawdziwą legendą rynku telefonii komórkowej. Zapraszam do wideo recenzji, w której postaram się znaleźć odpowiedź.
HTC Legend jest następcą Hero, dlatego też podobieństwo między tymi modelami jest uderzające. Podstawową różnicą jest wykonanie obudowy Legendy z jednego kawałka aluminium. W rzeczywistości zastosowano niemal identyczny wyświetlacz o przekątnej nieco ponad 81 mm, który wyświetla obraz w rozdzielczości 480 na 320, ale zamiast zwykłego LCD postanowiono wykorzystać panel AMOLED. We wnętrzu znajduje się jeszcze kilka innych niespodzianek, jak nowy procesor Qualcomma, który posiada nieznacznie większy zegar, ale dzięki temu smartfon stał się niemal dwukrotnie szybszy w stosunku do Hero. Do takiego stanu rzeczy zapewne przyczyniła się również zwiększona ilość pamięci RAM, zaś ROM pozostał niezmieniony. Niestety firma HTC za te drobne zmiany słono sobie policzyła i cena jest nieco wygórowana jak na możliwości sprzętu. Zastosowanie ekranu AMOLED poprawiło jakość wyświetlanego obrazu, który stał się znacznie żywszy, ale lepsza paleta kolorów to nieco za mało. Zbyt niska rozdzielczość sprawia, iż obraz jest nieco poszarpany i w zastosowaniach multimedialnych nie sprawdza się on za dobrze. Funkcje dotykowe są całkiem sprawne i odznaczają się przyzwoitą precyzją, ale ogólnie bez większych rewelacji. Powiedzmy sobie szczerze, na rynku są lepsi. Nad ekranem znajduje się pięknie wykończona osłona głośnika oraz diody informacyjnej. Niestety producent nie przewidział czujnika pomiaru światła, co jest sporym uchybieniem. Wracając do tematu głośnika rozmów telefonicznych, należy przyznać, iż odznacza się on sporą efektywnością oraz dobrą jakością dźwięku. Niestety, mimo pochwały dla stylistów, wykończenie jest niezbyt miłe dla użytkownika. Aluminiowy rant jest zbyt ostry i podczas rozmowy ociera się o nasze ucho. No jakby ktoś jeździł tępym narzędziem po naszej skórze. Blech! Pod ekranem nie 6, a 4 przyciski fizyczne z białym podświetleniem. Producent na rzecz wirtualnego rozwiązania zrezygnował z klawiszy odbierania i odrzucania rozmów telefonicznych. Do dyspozycji otrzymujemy powrót do ekranu głównego, menu, cofnij i wyszukiwarkę. Oprócz tego widnieje tam jeszcze optyczny joystick, który zastąpił trackballa z Hero. Osobiście nie jestem zwolennikiem tego typu rozwiązań, ale po tej recenzji chyba zaczynam nieco zmieniać swój pogląd. Oczywiście ze względu na funkcje dotykowe jego użyteczność jest dość marginalna, ale bywa niezwykle pomocna, bo spisuje się ona znakomicie.
Dół urządzenia w dalszym ciągu posiada charakterystyczne zakrzywienie na wzór starych słuchawek telefonicznych. Dzięki temu Legend lepiej spoczywa w dłoni, a ekran jest mniej podatny na uszkodzenia. Nie zmieniono również miejsca portu microUSB oraz mikrofonu, który spisuje się znakomicie nawet w trybie głośno mówiącym. Góra to już nie tylko znakomite miejsce dla gniazda słuchawkowego, ponieważ znalazł się tam również włącznik urządzenia, który służy także do dezaktywowania funkcji wyświetlacza i pozostałych przycisków. Czas reakcji bardzo krótki. Ekran gaśnie i zapala się w mgnieniu oka. Legenda została nieco odchudzona, więc jest lżejsza i nieco cieńsza niż poprzednik. Na lewym boku znajdziemy jedynie klawisze odpowiadające za regulację głośności urządzenia, zaś na przeciwległym boku zupełna pustka. Trochę żałuję niewykorzystanego miejsca na przykładowy spust aparatu, ale z drugiej strony minimalizm jest trendy. Tył urządzenia prezentuje się niezwykle. Aluminium, które nie posiada gładkiej powierzchni, wygląda wręcz fenomenalnie, a smaczku dodaje znakomicie wkomponowane logo producenta. Widoczne czarne elementy pokryte są warstwą gumy. Na górze znajdziemy niezbyt dobry głośnik multimedialny oraz aparat z matrycą 5 megapikseli i lampą błyskową. Niestety zdjęcia wykonane legendą nie należą do najlepszych, ale ciężko się temu dziwić, bo HTC od lat montuje w swoich produktach ten sam aparat. Gdzie jest dział rozwoju, ja się pytam. Zważywszy, że konstrukcja wycięta jest z jednego kawałka aluminium, dostęp do wnętrza jest nieco ograniczony. Wszystko kryje się pod tą osłoną. Jej demontaż odkrywa dostęp do akumulatorka litowo-jonowego o pojemności 1300 mAh. Niestety nie pozwala on na zbyt długi czas pracy urządzenia i jest to poważna wada legendy. Oprócz tego znajdziemy tam slot karty SIM i pamięci. Tu producent daje nam 4 GB kość microSD. HTC Legend to pierwszy telefon tego producenta, który został wyposażony w system Android 2.1. Nowa platforma Google to również kilka nowych rozwiązań, ale niektóre z nich są zablokowane przez nakładkę Sense UI od HTC. Pierwszym przykładem jest brak możliwości doboru ilości pulpitów. Android pozwala na swobodę użytkownika i aż 9 dostępnych ekranów, ale Sense ogranicza się jedynie do 7. Przemieszczanie między nimi może odbywać się poprzez ruch palcem po ekranie oraz używając optycznego joysticka lub skorzystać z podglądu wszystkich ekranów. Uważam takie rozwiązanie za niezwykle użyteczne i ciekawe. Android to oczywiście istny raj dla maniaków personalizacji sprzętu. System oferuje mnogość dostosowania wyglądu każdego pulpitu według naszego uznania. Możemy dowolnie rozmieszczać skróty graficzne do aplikacji i pozostałych funkcji telefonu, a oprócz tego kontakty, foldery i chyba znane wszystkim widgety, czyli na wyświetlaczu może pojawić się wszystko, co mamy w telefonie.
HTC daje użytkownikowi całkiem sporą ilość interesujących mini aplikacji działających bezpośrednio na ekranie, które ponadto mogą być wyświetlane na kilka różnych sposobów. Bezpośrednio z telefonu możemy pobierać dodatkowe widgety od HTC, a ich lista jest wciąż rozbudowywana. Wraz z Legendą można zauważyć, że firma stara się pójść tropem konkurencji i zmaksymalizować synchronizację telefonu z portalami społecznościowymi. Specjalny widget śledzący poczynania naszych znajomych i ilość obsługiwanych kont to dobry krok. W zbiorach smartfona znajdziemy niemal każdy widget, który powiązany jest z podstawowymi funkcjami telefonu i są one opracowane naprawdę dobrze. Przykładowo kontakty, które tworzą listę ulubionych. Sama książka również jest niczego sobie. Przyznam, że to jeden z lepiej opracowanych spisów, jakie może posiadać telefon. Poszczególne kontakty są wyraźnie oddzielone i opatrzone miniaturką zdjęć. Każdy wpis może posiadać szereg informacji, wliczając w to kilka numerów telefonów, adresów e-mailowych, miejsca pracy, zamieszkania, dat urodzin i jeszcze trochę. Jednym słowem, kontakty spełniają całkowicie wymagania większości użytkowników. Rewelacją są zakładki na dole ekranu, które pozwalają śledzić historię połączeń i wiadomości z daną osobą. Co ciekawe, telefon umożliwia również połączenie kontaktów z profilami, przykładowo na Facebooku. Mocną stroną smartfona są funkcje telefoniczne. Wyłapywanie sygnału GSM to nie problem dla legendy, a jakość rozmów jest więcej niż zadowalająca. Podczas rozmowy użytkownik posiada dostęp do niemal wszystkich zasobów urządzenia bez przerywania połączenia. Wiadomości również posiadają swojego specjalnego widgeta, który ukazuje ostatnio otrzymane powiadomienia. Centrum umożliwia ukazywanie SMS-ów lub MMS-ów jako pojedyncze treści lub w formie czatu. Całość jest prosto opracowana i dzięki temu zyskuje na czytelności. Tworząc wiadomość, możemy korzystać z portretowej pełnowymiarowej klawiatury lub horyzontalnej, ale tylko po obróceniu urządzenia w lewo. Przyciski są duże i dobrze odseparowane, dlatego też sporządzanie wszelkich treści to czysta przyjemność, a w razie czego możemy skorzystać z rewelacyjnego słownika. Równie nieskomplikowanie przedstawia się klient pocztowy, który umożliwia obsługiwanie wielu różnych kont. Telefon radzi sobie bez problemu nawet z większymi przesyłkami, a konfiguracja to zaledwie kilka sekund i gotowe. Mówiłem to już nie raz i powtórzę po raz kolejny. Jedną z zalet posiadania platformy Google jest ich przeglądarka stron internetowych, która działa wręcz rewelacyjnie. Witryny generowane są zawsze prawidłowo i szybko, dlatego użytkownik nie musi czekać w nieskończoność, aby przeglądać zasoby internetu, bez względu na to, z jakiego łącza korzysta. Nawigowanie to również ogromny atut przeglądarki. Wszelkie ruchy są intuicyjne i natychmiast przetwarzane przez urządzenie. Funkcje multidotyku pozwalają na swobodne operowanie powiększaniem treści. Użytkownik może dodawać strony do ulubionych, uruchamiać kilka witryn jednocześnie, a co najważniejsze, surfować do woli i bezproblemowo.
Poważnym minusem Legendy są możliwości odtwarzania muzyki. Sam interfejs odtwarzacza jest bardzo prosty i nieco archaiczny oraz oferuje mniejsze możliwości niż konkurencja. Jednak większym problemem wydaje się być sam dźwięk, który jest wyjątkowo płytki. Nawet zmiana słuchawek niczego nie wskóra. Galeria zdjęć oprócz katalogowania fotografii dostępnych w pamięci urządzenia pozwala na przeglądanie obrazów powiązanych z kontem na portalach społecznościowych. Wszelkie zdjęcia są segregowane według dat ich wykonania, tworząc siatkę miniaturek. Poszczególne zdjęcia wyświetlane są na całym ekranie, a użytkownik dzięki funkcji multidotykowej może je dowolnie powiększać. Z tego miejsca mamy możliwość podzielenia się naszymi zdjęciami z resztą świata, a całość odbywa się poprzez kilka kliknięć.
This is the day of reckoning.
Galeria zdjęć to również jedyne miejsce, z którego możemy oglądać obrazy wideo. Legend radzi sobie doskonale z większością popularnych formatów. Co ciekawe, możemy bez większego problemu odpalić filmy charakteryzujące się znacznie większą rozdzielczością niż natywna ekranu, a płynność zostanie zachowana.
Designed to annihilate the human race. And our last hope in the war against machines will be one of them.
HTC Legend miał być następcą Hero, ale ja tu dostrzegam jedynie drobny lifting bohatera. Dużym plusem okazała się wymiana procesora, który dał niezłego kopa Legendzie. Również nowy Android przyczynił się do znacznie sprawniejszego działania sprzętu, który nie ślimaczy się na każdym kroku. Największą wadą jest słaba bateria oraz aparat, ale ogólnie to dobry smartfon, lecz jego cena jest ciut zawyżona. Z mojej strony to już wszystko, do usłyszenia. Więcej informacji o telefonie znajdziesz na stronie FrazPC.pl.